Siedlecki Magazyn Kulturalny, magazyn Centrum Kultury i Sztuki im. Andrzeja Mierzeckiego, Scena Teatralna Miasta Siedlce. Witam Państwa i zapraszam do obejrzenia kolejnego wydania naszego programu. W poprzednich naszych programach informowaliśmy Państwa o tym, że ostatnie dni maja będą niezwykle interesujące, bo przygotowujemy dla Państwa wiele wydarzeń artystycznych. Tak rzeczywiście było. Było inspirująco, było artystycznie, było niezwykle intensywnie, drodzy Państwo, i cieszymy się, że byliście z nami. Jak było? Popatrzcie. Był koncert Marcina Sójki, były nowe szaty króla, była grupa Mozarta ze swoim programem. Drodzy Państwo, to trzeba zobaczyć.
Widziałem wiatr o siwych włosach, roznosił spokój wśród pól. W miękkie babie lato kości grzał. A innym razem lasy kosił, spadał ostrzem z gór. Młody był, Bogiem był i gnał. Wolny tak. Wiele dni, wiele lat, czas nas uczy pogody. Zaplącze drogi, pomyli prawdy nim, zboże oddzieli od trawy. Bronisz się, siejesz wiatr, myślisz, jestem tak młody. Czas nas uczy pogody, tak od lat, tak od lat. Lepiej zadbać, a nie brać, tak jak czujesz i marzeniom mówić tak. Niech kiełkują, kiedy w sercu coś ci kradnie. Ta muzyka niesie nas aż do gwiazd. Dziękujemy. Teraz widzę już wyraźnie, choć wczoraj było tak niejasne. Mimo tylu lat i zdarzeń, to co mam wystarczy mi. Retro w głowie gra uparcie, może wtedy by było łatwiej. Mimo tylu lat i zdarzeń, u nas nie chce zmieniać nic.
Zaskakuj mnie tak, oczaruj mnie tak, w moim świecie dziś spraw, bym mógł cię sercem brać. Zaskakuj mnie tak, zestarzyć się daj, w moim świecie dziś spraw, byś mojej był miłości wart.
Nasz kochany król, nasz kochany król, nasz kochany król. Lubi mieć, tak on lubi, lubi mieć. Lubi mieć, tak on lubi, lubi mieć. Lubi mieć, tak on lubi, lubi mieć. Lubi mieć, tak on lubi, lubi mieć.
Lubię rzeczy posiadać i gromadzić je wokół. Lubię nowe, wciąż nowe, nowe wpada mi w oko. Kocham wszystko, co modne, każdy gadżet przygarnę. Lubię drogie ubrania i te niepopularne.
Wielki kreator i dyktator mody. Wielki dyktator, kreator, który stworzy dla króla taką szatkę, że król nas ozłoci. Znaczy go ozłoci.
Nadeszła w końcu ta chwila, na którą czekałem cierpliwie od zawsze. Jestem wspaniały, tak to ja. Świat we mnie wierzył, a teraz mi klaszcze. Podziw i zachwyt.
To istny szał
Spodziewam się,
okrzyków radości.
Jestem wspaniały.
Tak to ja.
Już tylko szczęście we mnie gości.
Gdyby on wiedział,
Nowe szaty króla,
gdyby znał prawdę,
marzeń spełnienie.
Gdyby on wiedział,
Nowe szaty króla,
gdyby znał prawdę,
marzeń spełnienie.
Gdyby on wiedział,
La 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 la.
gdyby znał prawdę. La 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 la.
O, masz los, awaria. Przepraszamy Państwa, coś popsuliśmy. Taki ładny dom kultury. Przepraszamy Państwa bardzo. Tak się cieszyliśmy na dzisiejszy koncert, ale my po ciemku zagrać nie damy rady. Także cóż, dobranoc, do zobaczenia. Wszystkiego dobrego. Dziękujemy za przybycie. Wiadomo, kiedy będzie następna okazja.
Dzisiaj jest pierwszy dzień czerwca, a więc Dzień Dziecka. Wszyscy pamiętamy o naszych milusińskich, pamiętamy również my. Otóż Centrum Kultury i Sztuki, scena teatralna, Teatr S przygotował niezwykłą niespodziankę dla dzieci. Otóż dzisiaj odbyła się premiera płyty Teatr S dzieciom. Byliśmy na tej promocji płyty z kamerą. Zobaczcie Państwo, były uroczystości, była młodzież, były dzieci, było fantastycznie. Mieliśmy także gości, rzecz jasna. Tą płytę będziemy dystrybuować wśród siedleckich przedszkoli i nie tylko. Chcemy, żeby wszystkie dzieci się z nią zapoznały, bo naprawdę warto. Zresztą popatrzcie Państwo, jak było na promocji i przez chwilę może posłuchajcie muzyki.
Dzisiaj jest taki szczególny i specjalny dzień. Jaki to jest dzisiaj dzień? Oprócz tego, że wtorek. Dzień dziecka. A są tutaj jakieś dzieci?
Wiemy, że największym skarbem w rodzinie dla rodziców to są właśnie dzieci, czyli wy. Życzę samych przyjemnych dni, samego słońca, jak najwięcej przyjemności z tego, że możecie uczyć się, czy to w żłobkach, czy w przedszkolach, czy w szkołach. Wszystko podporządkowane ku temu, żeby dzieci mogły się zdrowo rozwijać. Wszystkiego, co najlepsze Wam życzę, dzieci, a przede wszystkim dużo, dużo zdrowia i jak najwięcej powodów do uśmiechu. Wszystkiego najlepszego, dzieci, dla Was w Dniu Dziecka.
Więc uwaga, to jest 20 piosenek. Każda jest potencjalnie złotym przebojem.
A żeby przebój błyszczał, to trzeba go puszczać i słuchać. Proszę.
Był raz sobie pirat, który w swojej łajbie żył samotnie. Miał papugę, piękny żagiel i dziurawe spodnie.
Był też jego kompan, co to zwał się kapitanem Hakiem. Nosił sztuczny brzuch i brodę, bo grał zabijakę. Hej, ha, dwaj siebie warci, hej, ha, śpiewają pieśni, bo przyjaźń odnaleźli w morskiej opowieści. Rejs z papugą, ech, to wyczyn jest nie lada, bo ten stwór bez przerwy gada, gada, gada. Gdy na niebie słonko świeci, tysiąc słów z jej dzioba leci, lecz co mówi, nad tym się nie zastanawia. Pa, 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 papuga, pa, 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 papuga, pa, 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 papuga, papuga Benz. Kto poradzi, jak poskromić tę pokrakę? Bo przychodzą mi pomysły, byle jakie. Jak uciszyć to ptaszysko? Za receptę oddam wszystko, żeby cisza była znów jak zasiał makiem. Pa, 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 papuga, pa, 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 papuga, pa, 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 papuga, papuga Benz. Sposób nowy wpadł do głowy mi przypadkiem. Gdyby tak zasłonić czymś papuzią klatkę, kiedy słońce nagle zgaśnie, wtedy i papuga zaśnie. Ja zaśpiewam jej zaś taką kołysankę.
Na pani ręce przekazujemy prezenty od Teatru S i Centrum Kultury i Sztuki, czy płyty dla dzieci i jeszcze takie inne drobiazgi.
Bardzo dziękujemy w imieniu dzieci.
Tak, i trochę cukru.
Zawsze się przyda, także bardzo dziękujemy.
Już niebawem, 6 czerwca, odbędzie się najnowsza premiera Teatru Dziecięcego Dramma Mia. To spektakl pod tytułem Na wyspie Dramma Mia w reżyserii artystki, aktorki, reżyserki, opiekuna młodzieży Urszuli Gotowickiej. Drodzy Państwo, od poniedziałku, a więc od wczoraj w punkcie informacji kulturalnej można dostać na to wydarzenie wejściówki. Zapraszamy, zachęcamy, bo naprawdę warto. A już w kolejnym tygodniu, bo 13 czerwca na naszej scenie teatralnej gościć będziemy niezwykłych artystów. Kabaret Hrabi długo kazali na siebie czekać, zresztą nie kazali, to było wymuszone sytuacją, ale 13 czerwca scena teatralna miasta Siedlce, program Ariaci, kabaret Hrabi i cóż, dowiadujcie się Państwo o bilety, bo być może ostatnie jeszcze uda Wam się dostać. To punkt informacji kulturalnej u nas w Centrum Kultury i Sztuki. Zapraszam. Drodzy Państwo, niezwykle cieszymy się, że możecie do nas przychodzić. Niezwykle cieszymy się z otwarcia teatru i z tego, że możemy nareszcie gościć publiczność i dla tej publiczności prezentować wydarzenia artystyczne, grać po prostu, stanąć na scenie i poczuć tą atmosferę, co w ostatnim roku było absolutnie niemożliwe, a co dla artystów jest niezwykle ważne. Cały ten czas, czas pandemii przepracowaliśmy i pracujemy dalej. Odbywają się planowe zajęcia, nasze grupy artystyczne, a więc Teatr S, Teatr Dziecięcy Dramma Mia, Studio imienia Jacka Woszczerowicza, czy też Chór Miasta Siedlce, więc wszystkie grupy te, które w naszej instytucji działają, pracują intensywnie, a wyniki tej pracy niebawem, przecież premiera Teatru Dramma Mia, tuż przecież odbyła się promocja najnowszej płyty. Zresztą naszą pracę widzicie Państwo na naszym kanale na YouTubie. Warto, warto tam zaglądać. I to już wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w tym programie o wydarzeniach artystycznych, które odbyły się w ostatnich dniach, ale także tych, które w najbliższym tygodniu planujemy i przygotowujemy, także w najbliższym i w najbliższych dniach. Drodzy Państwo, mamy naszą stronę internetową, zaglądajcie tam. Tam ciągle ją uaktualniamy, ciągle nowe wydarzenia się pojawiają. Także nasz profil na Facebooku, tam warto również zajrzeć. No i oczywiście bezpłatnie subskrybować nasz kanał na YouTubie. A ja chcę Państwu jeszcze powiedzieć, że Scena 24, kolejny numer tego już dwumiesięcznika niebawem się ukaże. Tam wiele ciekawych informacji nie tylko o wydarzeniach artystycznych, ale także o artystach, o życiu artystycznym, ale także takie wydarzenia i takie informacje, które na pewno przydadzą się w życiu codziennym. Zachęcam, zapraszam, do zobaczenia.